Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj rozpakujemy sobie taki mini unboxing Kinder Niespodzianek z serii Disney Wróżki. Disney Pixies, chyba tak to byłoby po angielsku. Rozpakujemy w tym oto pudełeczku. Tak ono mniej więcej wygląda, żebyście sobie zobaczyli. Moi drodzy, mam nadzieję, że razem ze mną wspólnie będziecie oglądać to rozpakowywanie, które uczynię w takim oto pudełeczku. Mieści się 4 jajeczka, mieszczą się, jeżeli się nie mylę. Tak, 4. I zobaczymy, czy będą tutaj jakieś zabawki właśnie z tej serii. Możemy zdobyć iskierkę, mgiełka, widia, jelonka i tak dalej. Wszystko jest tutaj pokazane. Nie wiem, czy to zobaczycie. No dobrze, no to niech się stanie. Rozpakowujemy, moi drodzy. Ok. Zobaczmy, co my tutaj będziemy mieli. Bardzo ładnie opakowanie zresztą, swoją drogą. Bardzo, bardzo fajne. Myślę, że i Wam się ono będzie podobać. Poręczne. Wszystko jest przedstawione, co możemy tutaj uzyskać. Bardzo fajnie zapakowane jajeczka. Myślę, że to też jest bardzo fajny prezent dla najmłodszych, dla Was. Też jeżeli rodzice mnie wasi oglądają, to też polecam, żebyście właśnie jako jedzonko, prawda, jako słodycze dostali te zabawki. Jak widzicie, troszkę różni się nam to jajeczko wyglądem, ponieważ mamy tu takie wzorki różowe. Tu jest pierwsze. Rozpakujmy jeszcze, prawda? Ok. Drugie. Tak wygląda to jajeczko. Nie wiem, czy zobaczycie, mam nadzieję, że tak. Ok. Drugie. I jeszcze trzecie. I czwarte, moi drodzy. No dobrze, odłóżmy zatem na bok to pudełko. No i teraz przejdźmy do rozpakowywania jajeczek. No zobaczmy. Zobaczmy, co my tu będziemy mieli. Oczywiście w bardzo łatwy sposób. Ja coś takiego robię, rozpakowuję. Leciutko naciskam na tych krawędziach, dzięki czemu jajko się przełamie na pół, moi drodzy. Oczywiście pamiętajcie o sreberku, że je należy ściągnąć. Ok, no to mamy pierwsze pudełeczko. Zobaczmy, co w nim jest. Moi drodzy, jak ja byłem mały, to te jajka zupełnie inaczej wyglądały. Były o wiele większe. To raz, te pudełeczka. Ja kupowałem jajka w roku 1996, 8 i tak dalej, i tak dalej. No to troszkę różniły się te pojemniki. Przede wszystkim nie było czegoś takiego, że nie było takich jakby zawiasów, moi drodzy. Wcześniej po prostu się odkręcało jajeczko i ta część górna, można ją było odłożyć gdzieś na bok. A tutaj widzicie, to jest tak jakby taka pokrywka. Co my tu mamy zatem? Chyba nie trafiliśmy niestety na, moi drodzy, na wróżkę, bo jest to jakiś breloczek, ale też bardzo fajny, chyba pandzia.
Graba by się ucieszył. Czy pandzia, dziewczyna Graby by się ucieszyła? No właśnie, taka pandełka. Proszę, zobaczcie, mam nadzieję, że to zobaczycie. Są tu też jeszcze inne zabaweczki. Ok, zobaczmy, co my tu mamy. Trzeba poskładać, mamy tu pewne części. Zaraz to ogarniemy. Chyba tylko tyle, tak? Oczywiście zapewne jest tu instrukcja składania tego wszystkiego. Tak, tu można zostawić jakąś notatkę w środku, z tego co widzę. Więc bardzo fajne rozwiązanie. Ok, jak to poskładać, moi drodzy? Jak to poskładać? Oto jest pytanie. Aha, czyli to umieszczamy tutaj, w środku, tak. Tak to ma być zapewne. Ok, tu jest jakaś małpka na tym. Ciekawe, bardzo mi się to podoba. Jak do tej pory, tak? Dobrze mówię? A nie, ok, w ten sposób, moi drodzy. Ok, tak to musi wyglądać. Teraz nakładamy na to twarz. Super! Jak widzicie, mamy taki mały breloczek. Tutaj jest oczywiście miejsce na nitkę. Możemy sobie naczepić. No i w środku możemy to otworzyć i jest miejsce na taką małą notkę. No niestety, ale nie udało nam się w tym jajeczku zdobyć wróżki. Zobaczymy, czy może w tym nam się poszczęści. Tak jak mówię, naciskamy leciutko na środku. Otwieramy, moi drodzy, i zobaczmy tym razem, co nas spotkało. Ok. No nie, chyba nie ma znowu... Albo jest, moi drodzy, chyba jest, tak! Jest, udało się, super. Bardzo się cieszę, mam nadzieję, że i wy również. Udało nam się zdobyć wróżkę, moi drodzy, tak. Jedna z wróżek, popatrzcie, tak, oto te wróżki. Proszę bardzo. A my mamy, co to jest za wróżka? Zaraz popatrzę. To jest wróżka, która się nazywa Różyczka. Mamy różyczkę, zdobyliśmy różyczkę. Tak oto mniej więcej wyglądają te wróżki. Natomiast tutaj jest różyczka. Ok, no to co? Poskładajmy różyczkę, złóżmy. Co ona tu ma? Oczywiście są tu jeszcze jakieś naklejki, które moglibyśmy nakleić. Ale no niestety tego nie będę teraz zrobił, bo czas nas goni. Ok, mamy tutaj jakieś, zobaczcie, skrzydełka. Teraz doczepimy nóżki do naszej wróżki. Nawet się zarymowało. Ups, oj, bo mi spadło. Tak ona oto pięknie, ślicznie wygląda. No i teraz musimy ją przyczepić do kwiatka. Jeżeli się nie mylę. Czekajcie, tutaj muszę nóżkę jeszcze doczepić.
I do naszego kwiata ją włożyć. Ok, tutaj. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jeszcze możemy doczepić płatki kwiatów. Takie oto płatki. Tak wygląda nasza róża. Moi drodzy, bardzo fajnie. W ten sposób doczepiamy płatki kwiatów, jak widzicie. W ten sposób. Mam nadzieję, że to widzicie. Ok, płatki są zrobione z tekturki, ale myślę, że w razie czego nie złamią nam się. I tak wygląda nasza różyczka, moi drodzy. A więc w drugim jajeczku dopiero mamy wróżkę. Oby nam się jeszcze, jeszcze poszczęściło. Tak to mniej więcej, moi drodzy, wygląda. Proszę bardzo. Ok, no to otwieramy trzecie jajeczko zatem. Zobaczmy, co my tu mamy, moi drodzy. Zobaczmy. Ok, otwieramy. Kolejna wróżka, moi drodzy. Szczęście jest i to duże. Kogo tym razem tutaj mamy w naszym jajeczku? Zobaczmy, zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy oto taką wróżkę. Proszę, niebieska wróżka. Bardzo fajnie, czyli już druga wróżka nam wypadła. Jest to mgiełka. Moi drodzy, mgiełkę otrzymaliśmy. Zaraz ją sobie tutaj skrzętnie poskładamy. Ok, czyli musimy tu tak zaczepić w tę stronę, żeby nam to nie złamało się. Ok, bardzo ładne te wróżki są. Trzeba to przyznać. I to ja przyznaję od razu. Ok, moi drodzy, tutaj jakąś nóżkę tak miała niefartownie ułożoną. Ok, doczepmy jeszcze. Musimy włożyć tutaj skrzydełka naszej wróżce. Proszę bardzo, tak wygląda. Możemy też umieścić płatki kwiatów. Proszę, tak mniej więcej to wygląda. Nie będę ich doczepiał teraz, ale tak ślicznie nam wylosowało wróżkę drugą. Zobaczmy, czy będzie i trzecia. Mam nadzieję, że tak. Oby nam się poszczęściło. Moi drodzy, czas na otwieranie. Otworzyliśmy jajeczko i co z niego wyleci? Uwaga! Otwieramy. Oj, niestety, niestety, kotlety. Niestety nie będzie to, moi drodzy, wróżka, a będzie to jeżozwierz, tak? Dobrze mówię? Albo jeżozwierz, albo jeż, albo jest to... Tak, to jest jeżyk, moi drodzy. Jeżyka wylosowaliśmy. Tutaj jest seria.
Jakie zwierzątka możemy dostać. No i zaraz ułożymy naszego cudnego jeżyka. Jeżyka, który fajnie pryka, moi drodzy. Jak tutaj to ułożyć? Zapewne musimy jakoś tak to doczepić. O, super. Jeżyk. Jeżyk, leżyk. Tak to będę go nazywał, moi drodzy. Czy uda mi się go doczepić z tej strony? Oby się udało, moi drodzy. Bo nie będzie fajnie, jeżeli się nie uda. Szkoda byłoby, żeby się nie udało. Ojejku, jejku, jejku. Jak to ułożyć? Jak to ułożyć? Tu też jest miejsce, moi drodzy, na notatkę, więc to jest bardzo fajne. Bardzo mi się to podoba. I teraz tak, sytuacja nieciekawa. Obym to ułożył. Jest, moi drodzy. Mamy jeżyka śledzika. Tak wygląda nasz jeżyk. Możemy otwierać sobie to miejsce. Tutaj jego skorupkę, raczej igiełki i wkładać notatkę, moi drodzy. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie te elementy. Co my tu mamy? Zaraz Wam pokażę. Mamy wisiorek w kształcie pandy, główka pandy. Mamy jeżyka i mamy przede wszystkim nasze dwie, moi drodzy, wróżki. To tyle z mojej strony. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia. Do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się. Pa, pa. Cześć.